Witam was w mojej małej kuchni. Witam was, kochani. Dzisiaj taki nietypowy film, bo dużo osób wie, że jŏ miyszkōm w Niymcach i niy mōm takigo dostępu do polskich produktōw i wybrała sie do rusko-polskiego, czeskiego, rumuńskiego, jugolskiego sklepu. Chciała sie tu pochwŏlić, co kupiłach. Dla mie to sōm rarytasy, dla wŏs może polskie rzeczy, to co jŏ tu uważōm za rarytasy, to wōm potym pokŏżã. To jak Boże Narodzenie dla mie. Dobra, no przede chciałach tu pokŏzać wōm, co kupiłach ze słodyczy. Kupiłach oczywiście te chrupki kukurydziane, to sōm ruskie, ale no, polskie to tyż wiy. Tyż sōm tanie, idzie u nŏs w Edece kupić, ale jŏ kupiła take ruskie, to ône sōm słodzōne. Tak szybko wziōnach, nawet niy patrzach, ale sōm bardzo dobre. Z tego kupiłach dwie paczki. Potym kupiłach ruskie ciastka, niy ruskie, rumuńskie ciastka. Ône sōm tak pakowane w takim, w środku w ôsobnych takich woreczkach i po dwa sōm pakowane. Z takie, no, herbatniki z czekoladowym nadzieniem. Bardzo dobre sōm. To sōm rumuńskie. Potym kupiłach czekoladowy cielaczek. To sōm, no, ciasteczka o smaku czekoladowym. Tak to wyglōndŏ. Ône sōm tu take malutke. Potym bãdã kiedyś z wami prōbować, bo chcã film zrobić, jak smakuje, no, test ruskich słodyczy. <clears throat> Potym tu take słodycze, take wafelki. Krówki to sōm. Jedna takŏ chyba mlecznŏ i czekoladowŏ. Potym tu cukierki. Take to sōm chyba krówki, to niy wiym, co to je. Jakieś twarde tam sōm. Potym tu iryski ruskie. Potym jeszcze take inne chyba, lodowe. I tu take. To niy wiym, co to je. No, było bardzo dużo, bardzo duży wybór je tych cukierkōw w tym ruskim sklepie. Ône sōm na waga i no, jŏ była z wōzykiym i tam było jakoś za mało <clears throat> miejsca było, potym tam bardzo wąsko to było, a z wōzykiym, to z dzieckiem to, ach, to mi tak niy bardzo tam pasowało. Małe marudzi, bo chcioł cukierki jeść, a to jak niy zapłacisz, to niy możesz jeść. Także na razie wziōnach ino tyle. Kiedyś zrobiã nastympny razy test rosyjskich cukierkōw, słodyczy. Także to dōmy na bok.
Potym co kupiach? Kasza kukurydziana, czyli polenta. Coś z tego wykombinujã. To znaczy, no, jŏ już jadła kasza kukurydzianõ. W pracy, w robocie my tak kiedyś robili. I to je chyba je jugolskie. Tu mŏsz. To je jugolskie, no, kiedyś zrobiã. Kupiach pōł kila. Chciałach z polskiej firmy, ale niy było. Chciałach z Cenosa. Potym sie kupiach kasza jaglano. Kasza jaglano je w Polsce i w tych rosyjskich sklepach je bardzo tanio. W Monachium, w niemieckich sklepach kosztuje to chyba za 400 abo za 500 gramōw 2 euro coś, 2 euro 79 czy coś takiego. A tu za 900 gramōw zapłaciłach euro 97, euro 79. Także kasza jaglano. Tu je korianda, niy wiym, co to je korianda, to je taki, ja, że to no gdzieś rośnie. Niy wiym, co to korianda, to je takŏ pietruszka choćby, ale niy, niy. Ôna je takŏ gładkŏ, niy wiym, jak to nazwać. Dobra, potym kupiach twaróg. Chcã robić polski kołŏcz ze syrym. Kupiach twaróg, a niy wiedziałach dokładnie, czy można to z <clears throat> niemieckim kwarkym zrobić, czy mi to niy bydzie za rzadkie, jak tyn kwark wymiesōm niymiecki. Dlatego kupiach tyn syr, syr ruski kupiach, polskich tam niy było takich. To chyba wszystko wybrane, ale no, twaróg, twaróg, 50% tłuszczu, był tyż 2-procentowy. Także z tego zrobiłach. Z tego kupiach cztery. Polski bulion sie kupiłach, warzywny i grzybowy. Były jeszcze dużo inne na żeberkach, tam bulion na żeberkach, na innych tam, ach. Ale jak gŏdōm, mi to za mało było czasu i miejsca. Sikać mi sie chciało, musiałach szybko do dōm lecieć. Smalec. Chopowi kupiłach smalec miynski ze skwarkami, ze spiyrkōma do smarowania. Udka sie kupiłach wandzōne, dwa. No, dŏwno udkōw niy jadłach, także sie wziōnłach dwa. Jak bydōm dobre, to jeszcze rosta pojadōm. Były tyż skrzydełka. Potym sie kupiłach czeski taki syr wandzōny, to taki warkocz ze syra wandzonego. Dŏwno niy jadłach takigo czegoś. Znaczy, w takiej postaci niy widziałach w ôgōle, ale Tyn smak. Bardzo dobry. Potym kupiłach kiełbasa toruńską. Madej Wróbel. Wróbel to chyba z Opola, niy? Niy żech pewno teroz, ale tu coś pisało, że to ślōnskie, opolskie. Toruńsko. To dzisiej bana toruńsko robić na ôbiad. Słoneczko, warte. Przynieś mi tamten wuszcik. Co ty robisz? Przynieś mi tamten wuszcik, Jessie. To sie kupiła takie dwie duge, to znaczy jedno opakowanie. Potym sie kupiła kabanosiki. Kabanosy drobiowe i z chili chorizo, horas, chorizo. Niy wiym, jak to sie <clears throat> czyta. <clears throat> W kożdym bądź razie dobre, drobiowe i inne. Te zjadłach, całą paczkę zjadłach, jak żech jechała do dōm. W aucie zjadłach całą paczka. To bardzo dobre, bardzo, bardzo dobre. Potym parówki ślōnskie. No, ślesische, ślōnskie, opolskie parówki. I frankfurterki wędzone. Lubiã frankfurterki wędzone. My zawsze do Biedronki jak jeździli, ale to chyba były cieńsze te frankfurterki. Kojarzã z Biedronki. Ale co, te miynso tam ino je Wróbel, Madej Wróbel. W sumie niy wiym, skōnd <clears throat> tyn Wróbel je, ale jak pisze opolskie tam coś, to może ôn je z Opola. Albo rodzinna tradycja od 92. roku. To może Wróbel je z Opola. Okej, w razie jakbyście Wróbla znali, to dejcie mi znać, skōnd ôn je. Ale jak je niydobry, to mi niy godejcie nic. I jŏ tu niy bana testōw robić, tak jak Ogiński robiōł z parówkōma. Także mi to smakuje. To mi smakowało, to znaczy to mi smakowało, te kabanosiki, to wszystko reszta mi bydzie smakować. Dobra. Co jeszcze kupiłach? Nic wiyncyj. Okej, to by było na tyle. Powiedzcie mi, czy byście jeszcze tak jeszcze chcieli widzieć moje zakupy, inne zakupy z ruskiego sklepu, albo jakieś tam jugosławiańskie, albo czeskie, to <clears throat> pojada i kupia. I sie tak bydymy bawić tu przed kamerōm. Dobra. Cukierki bydymy kiedyś prōbować przed kamerōm. Zrobimy test ruskich cukierek. I co? Okej, dobra, jŏ sie zabiyrōm za ôbiad. Wōm życzã miłego dnia i do nastympnego razu. Cześć!